Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Michał i witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Gothic trzy. Patch jeden siedem pięć, dobra, rozpoczynamy jatkę. No.
Możesz przestać?
Nie. Mam nadzieję...
Ani kroku dalej.
Mam nadzieję, że kogoś tutaj zabiję. Strzelajmy w tego. Dobra. Ktoś tam padł, więc zaryzykuję i zejdę na dół. Prawdopodobnie ten odcinek będzie głównie się skupiał na jatce tutaj z buntownikami. O, to nie był chyba dobry pomysł. Freman, giń. Wow. Nie poszło wcale tak źle. Ale tu jeszcze chyba Anoga nie ma. Bo tu ten obóz jest strasznie zwalenie położony. Tam jest chyba Anog.
Tego będzie jeszcze więcej.
Spró- spróbujmy się gdzieś tu w...
Wątpię, czy masz rację.
się gdzieś tu wdrapać.
Pomyślę o tym.
Cóż, no dobrze.
Ble.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Dobra, tu jest chyba... Jak widzieliście, warto z łuku kogoś tam strzylić.
Ciebie to nie obchodzi.
Dobra, zapiszmy i spróbujmy tu kogoś zabić, bo wtedy oni będą na czerwono.
Schowaj broń.
Idź sobie. Możesz przestać?
A masz. O! A, jest, dobra, zabiłem.
Więc jednak cię dorwałem. Więc jednak cię dorwałem.
Kurde, ręka pod I. Kurde, to będzie trudne. Ja nie mogę, nic nie widzę, ludziska. Patrzcie, ile ich tu jest, jaki damaż. Kurde, i to ci sami silni. Najgorzej, że oni się wywalają po każdym uderzeniu, to jest chore. Przez to, że mam taką broń. Fuck. Kurde, ja przecież save'a tutaj za bardzo nie miałem.
Napieprzaj Bezi. Jest Anog. Jesz i nasz cel. Jest! Tak, zabiłem. Dobra, to było dosyć szybkie, ponieważ jest dopiero trzecia minuta. Ale dobra, zabiłem. Zabiłem go. Teraz zbieramy łupy. Widzieliście, dostałem siedem do orków. I tak naprawdę to ja już skończyłem. O, a ty co tu jeszcze robisz?
Schowaj broń. Ja...
Czemu ty jeszcze żyjesz? Tak właściwie to już skończyliśmy zadania w miastach, które chciałem zrobić w tej chwili. Do Faring i Vengardu nie idziemy teraz, więc myślę, że kierunek Varant, jak już mówiłem. Wow, super. Szybko poszło. Oczywiście pozbieram. Tylko jeszcze wrócimy do Umbraka z tą wspaniałą wiadomością dla niego. Superancko, ludziska. Dobra, pójdę jeszcze może zebrać od tych, których pokonałem na początku. Bo coś tam zarobimy z tego. Naprawdę to tu po tego przyszliśmy, jak on się nazywa? Anog. Dobra. Zbieramy ze wszystkich. Dobra. Wracamy. Była jadka, ale taka średniawa. Jak już się wbiłem, to tam trochę mi tego życia odebrali.
Stać! Jakieś...
O, dowiedzieli się chyba o Umbraku.
Zobaczymy.
Nie, o Grompelu. Sorry.
Wiem, co myśli.
Grompelu. Dobra, Umbrak.
Anog, przywódca buntowników z Przełęczy, nie żyje.
Dobrze, wkrótce reszta jego bandy też się podda. Oddałeś orkowemu ludowi wielką przysługę. Beliar cię za to wynagrodzi.
A może ty byś mnie za to wynagrodził?
Mm, czego pragniesz? Chwały? Honoru? Tych masz już i tak zbyt wiele jak na morę. Jeśli interesuje cię złoto, możesz sobie wziąć. A teraz idź. Jestem zajęty.
Dobra, dzięki. To jest tylko tysiąc sztuk złota?
Jak będziemy przyciskać, to zabraknie nam niewolników.
Tak mało. Dobra, bym się tutaj kowalstwa nauczył. Choć to i, i, ta, i tak mi zabraknie.
Ręka, która ich karmi, bije.
Jakie ty masz towary? Długi miecz dwuręczny.
Na co czekasz?
E, nie masz jakichś cennych.
Zamiast gadać.
Masz tu. Jeszcze zaraz pójdziemy do Zatopka w sprawie Grompela. Powiedzieć mu.
Tak przyciskać, to zabraknie nam niewolników.
Dobra, jak używać?
Nie.
Właśnie.
Do... Zamiast gadać powinniś.
Dobra, weźmy tak. Zostawmy se. Dobra, idę do Zatopka.
Lepiej się nie wtrącaj.
Przespałbym się. Stara skrzynia. Grompela.
Gdyby to było takie łatwe.
Okej. Jest łóżko.
Wszystko jest.
Dawne miejsce spania i noga. O nie, pada. To tym bardziej. Okej. Idziemy do Zatopka. Zatopek. Czemu go tak nazwali? Czy tam Zapotek? Nie wiem. Może mylę. Zapotek, no właśnie.
Szaman Grompel nie żyje.
<laughs> Wspaniała nowina. Z radością ci za to zapłacę.
Wyzwiesz teraz Umbraka na pojedynek?
<laughs> Z pewnością. Wcześniej jednak muszę załatwić sprawę niewolników.
Rozumiem.
Dobra. I teraz do tego... Nie wiem, czy go można nazwać niewolnikiem. W każdym razie mieszkańca Silden, który chciałby budować łodzie. Przy okazji on ma jeszcze jakiegoś tam questa, więc to zrobimy. Skończymy odcinek i w następnym odcinku zobaczymy się przy przełęczy na Warancie.
Hej, kim jesteś?
Nazywam się Hatlot. Buduję tu łodzie, a przynajmniej kiedyś budowałem.
Kiedyś? Co się stało?
Rozejrzyj się dookoła. Ci brudni orkowie zniszczyli mi cały interes. A poza tym... Straciłem swoje narzędzia.
Co sądzisz o orkach?
Stado szkodników, ot co! Mam nadzieję, że dostaną to, na co zasłużyli. Ale nie powinienem tego mówić głośno. Nie wchodzimy sobie w drogę. Szkoda tylko, że nie ma już zapotrzebowania na łodzie, a orkowie nie pozwalają na budowę dużych statków.
Dlaczego?
A skąd mam wiedzieć?
Ale przecież masz dużo narzędzi.
To nie to samo. Tamte narzędzia należały jeszcze do mojego pradziada. Przeklęte ruiny!
A co się stało z twoimi narzędziami?
To było tak. Wypłynąłem w próbny rejs moją nową łodzią. Uderzyłem w coś i moja łódź poszła na dno. Ledwie zdołałem dopłynąć do brzegu.
A co do tego mają twoje narzędzia?
Zabrałem je ze sobą. Jak mówiłem, testowałem nową łódź. Zaatakowały mnie dwie bestie i prawie rozerwały na strzępy. Rzuciłem w nie narzędziami. Ledwie zdołałem uciec.
Twojego pradziada?
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Tak, był z niego niezły awanturnik. Pochodził z południowych wysp.
Gorzej już być nie może.
Przybył tutaj, a wraz z nim sztuka budowania okrętów. Przywiózł narzędzia z południowych wysp.
Tylko tego nam trzeba.
Korzystanie z nich to czysta przyjemność.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Jakie ruiny?
Co, ślepy jesteś?
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Popatrz tam, na brzegu jeziora. To te ogromne, rozpadające się mury. Kiedyś była tam twierdza paladynów.
Wszystko jest możliwe.
Potem ktoś z Trelis zbudował tamę na rzece.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
To musiała być naprawdę banda szalonych magów. I chlust już po zamku.
Naprawdę myślisz, że...
<laughs> Stary, zaśmiewaliśmy się do rozpuku, jak te blaszane łby zaczęły się wyczołgiwać z naszego nowego jeziora.
Ale nadal mi się to nie podoba.
Wiem, człowieku, wiem.
A teraz pozostałości ich zamku stanowią zagrożenie dla statków.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Sporo łodzi roztrzaskało się o te ruiny.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Opowiedz mi o tych stworzeniach.
Jedno było topielcem, paskudne istoty.
No to mamy.
Lepiej uważać na ich szpony.
A drugie?
To był jaszczur.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Człowieku, to szczęście, że miałem przy sobie narzędzia. Wrzuciłem je prosto w ich otwarte paszcze. I proszę, nic mi już nie zostało.
Lepiej zważaj na słowa.
Gdybym nie był zajęty budową nowej łodzi...
To co byś zrobił?
Ale nadal mi się to nie podoba.
Rozumiem. Nie grzeszysz odwagą, co?
Jestem budowniczym łodzi, nie wojownikiem.
Dość problem.
Gdybym był wojownikiem, walczyłbym na arenie.
Co się stało z paladynami?
<laughs> Byli naprawdę wściekli.
Wiem, człowieku, wiem.
Król oddał im zamek w pobliżu Goty.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Nie mam pojęcia, co się z nimi później stało.
Gdzie leży ta...
Dobra, to wiem, gdzie jest Gota.
Dobrze, przyniosę ci narzędzia.
Świetnie, daj mi znać, kiedy już je zdobędziesz.
Co z tego będę miał?
Chyba mam gdzieś trochę złota.
Dobra, wiem gdzie są narzędzia, nie muszę się pytać. Trzeba iść tutaj w, po brzegu, żeby iść po topielca. A tam na drugą stronę rzeki pójdziemy po jaszczura. Okej. Ten topielec musi się jakoś nazywać. Bo to nie był zwykły topielec. O, jest chyba tam, widzę. No idź. Czy biegnij. Obojętnie. No właśnie, nasycony. Jest. Młot. Teraz musimy popłynąć tam o. Na wprost. I tam będzie jaszczur. No i tym zadaniem skończymy odcinek i ja przywitam się z wami w następnym odcinku, jak już będziemy przy przełęczy na Warant. Żeby już was nie zamęczać drogą. Płyń. Cierpiący na zatwardzenie. Hm. Pewnie od narzędzi. Tak? O, druidzki kamień jaszczura. A, było jakieś zadanie. Chyba. Nie wiem. Tak mi się kojarzy. Nieważne, w każdym razie mamy ten kamień. Najważniejsze, że mamy narzędzia, tak więc wracamy do Hatloda. Proszę, mam narzędzia.
Dobra, udało mi się wszystko znaleźć.
Dziękuję, przyjacielu. Nareszcie mogę znów zacząć budować. Oto obiecana nagroda. Tylko nie roztrwoń wszystkiego. <clears throat> Może mógłbyś mi jeszcze w czymś pomóc?
O czym ty mówisz?
No więc, nie jestem najlepszym budowniczym łodzi na świecie. Dlatego orkowie pozwalają mi nadal pracować.
I co? Mam ci powiedzieć, jak się buduje łodzie?
Nie, oczywiście, że nie, ale jeśli kiedyś spotkasz kogoś, wynagrodzę ci to. Przynieś mi coś, co pomoże mi budować lepsze łodzie. A przysięgam na mojego pradziada, że hojnie cię wynagrodzę.
Hojnie? Brzmi wspaniale. A nie wiesz, gdzie mogę znaleźć coś takiego?
Gdybym wiedział, gdzie szukać, sam bym się tym zajął. Ale w Myrtanie raczej nie ma co próbować. Orkowie są bardzo skrupulatni. Może spróbuj dalej na południe.
Dobra, spróbuję. Dobra ludzie, w tym odcinku to by było na tyle. Zapraszam na kolejny. Trzymajcie się, cześć. W następnym odcinku widzimy się na Warancie. Siemano.